Niech błogosławiony będzie Ojciec, który posyłając swoje słowo uczynił je znakiem nadziei i sakramentem odkupienia ludzkości. Niech będzie błogosławiony Syn, który rodząc się z Maryi Dziewicy, otworzył nam drzwi nadziei na nowe życie. Niech będzie błogosławiony Duch Święty, który objawiając się we wcieleniu, uczynił nas przez chrzest dziedzicami nadziei życia wiecznego. Bracia i siostry, tajemnica wcielenia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, strzeżona w jednoczącej miłości świętej rodziny z Nazaretu, jest dla nas źródłem głębokiej radości i pewnej nadziei. W jedności z Kościołem powszechnym, celebrując miłość Ojca objawioną w ciele Słowa, które stało się człowiekiem i w znaku krzyża kotwicy zbawienia, uroczyście otwieramy rok jubileuszowy w naszej diecezji. Ten obrzęd jest dla nas wstępem do bogatego doświadczenia łaski i miłosierdzia, abyśmy zawsze byli gotowi odpowiedzieć każdemu, kto pyta nas o nadzieję, która jest w nas, zwłaszcza w tym czasie wojny i niepokoju. Niech Chrystus, który jest naszym pokojem i nadzieją, będzie naszym towarzyszem podróży w tym roku łaski i pocieszenia. Niech Duch Święty, który dziś rozpoczyna to dzieło w nas i z nami, doprowadzi je do końca, aż do dnia Chrystusa Jezusa. Módlmy się. Ojcze, nadziejo, która nie zawodzi początku i końcu wszystkich rzeczy, pobłogosław początek naszej procesji za chwalebnym krzyżem Twojego Syna w tym czasie łaski.
Ulecz rany złamanych serc, rozwiąż pęta, które czynią nas niewolnikami grzechu i więźniami nienawiści, i obdarz swój lud radością ducha, aby mógł kroczyć z odnowioną nadzieją ku upragnionemu celowi Chrystusowi, Twojemu Synowi i naszemu Panu, który żyje i króluje na wieki wieków.